Witam Was serdecznie, kochani. Długo nas nie było. Na blogu też nie mam możliwości pisania, dlatego że serwery Onetu, na którym właśnie nasz blog sobie żyje, są na etapie kwarantanny i od ponad miesiąca nie mogę dodawać wpisów. Nie pojawiają się one, nie widzicie ich. I tak teraz kombinuję, by stworzyć takiego bloga na platformie takiego z prawdziwego zdarzenia. Jakoś między pracą, lekarzami z misiem móc pisać i też nagrywać właśnie vlogi na bieżąco, żebyście mogli wiedzieć, co się u misia tak naprawdę dzieje. W tej chwili walczymy z choróbskiem. Misiu już drugi tydzień jest w domu, kaszle, katar, gorączka. W efekcie jeszcze do końca tygodnia na pewno będzie w domu na lekarstwach. Mnie też dopadło. Gdzie mamy teraz takie dni, gdzie na szczęście mam te dwa dni wolnego w pracy i jutro mamy bardzo ważny dzień, mamy badanie z biegłym sądowym,
Jasne.
od którego bardzo dużo zależy, no i
Trzymajcie kciuki.
tak, trzymają kciuki, którego bardzo dużo zależy od jego opinii, jak to, jak proces będzie wyglądał. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, no to odwołałam się po prostu od otrzymanego misia orzeczenia, bo w Wałbrzychu komisja stwierdziła, że Michał jest zdrowy jak ryc. Nie patrząc w ogóle w dokumenty, bo nie wierzę, że patrzyli. We Wrocławiu zaś misia uznali jako osobę niepełnosprawną, lecz uznali, że jest samowystarczalny i nie potrzebuje mnie na co dzień. I generalnie nawet może wsiąść sam w pociąg do Wrocławia i sam, sam jeździć do lekarzy na badania i w ogóle, bo po co ja mu ja. Dlatego odwołałam się już do sądu, no i mm, czekaliśmy generalnie na wyznaczenie terminu jakieś trzy cztery miesiące na badanie właśnie z biegłym sądowym. No i jutro idziemy mm, z samego rana, także trzymajcie za nas kciuki, to dużo dla nas znaczy.
Mhm. I trzymajcie razem za mnie.
Tak. Yy,
W sumie.
Będziemy walczyć, chociaż nie powiem, bo stres zjada.
Mhm.
Mm. Jeszcze przed pójściem spać, przed pójściem spać yy, przeglądam wszystką, całą dokumentację Michała, poukładam sobie jeszcze raz chronologicznie, chociaż jest zrobione, ale dla wszelkiego spokoju. No i z samego rana jedziemy, później mamy terapię u pani psycholog, yy, także wszystko w jeden dzień. Sama jestem ciekawa, jak to jutro będzie wyglądać, nie wiem, na co się szykować. Ym, no zobaczymy. Ym, ostatnio bardzo dużo się dzieje. Yy, Misiek w tej chwili ma regres. Bardzo jest przebodźcowany. Yy, Każde wyjście,
Wolałbym coś powiedzieć.
każde wyjście do, nawet do głupiego sklepu, centrum handlowego.
Wolałbym coś powiedzieć.
Za chwilę do głupiego centrum handlowego, tak na przykład dzisiaj po lekarzu, tragedia. dziesięć minut wystarczyło, żeby po prostu była akcja, animacja i histeria i tak dalej. Wraca to, co było. Praktycznie obraz staje się identyczny, jak mieliśmy przed diagnozą. I strasznie, ale to strasznie cholernie mnie ostatnio po prostu denerwuje, jak słyszę: o, ty tyle z nim latasz po lekarzach, przecież on jest zdrowy, przecież yy, przecież nic mu nie jest, przecież nic po nim nie widać, yy, bo niepełnosprawność intelektualna nie jest taka widoczna jak yy, no po prostu dzieci z autyzmem nie są, no może tak, no są, e, no nie wiem, jak mam to określić tak najbardziej obrazowo, ale skala po prostu zaburzenia y, jest różna. I Michał jest, tak jak już to nieraz powtarzałam, Michał mówi y, w miarę racjonalnie, y, rozmawia, gdzie tak naprawdę y, ta rozmowa to jest tylko chyba na y, zasadzie tego, co on chce, a jeśli my mu zadajemy pytania, to z reguły yy, odpowiedź, jaką dostaniecie, to jest wiecznie, to jest nie wiem. Mimo że wie. No ale tak wygląda ta konwersacja. I, a są dzieciaki, które nie porozumiewają się tak jak Michał. No w szczęście, w nieszczęściu nie, niestety Stety, Michał mówi. I, i dobrze, że mówi, bo to mnie cieszy. No ale to nie znaczy, że nic mu się nie dzieje. Strasznie mnie po prostu denerwuje, jak na każdym kroku słyszę. Ja wiem, że to takie jest może... No nie wiem. Ale skoro jeździmy po lekarzu, po lekarzach różnych, tak? I ta teczka pęka w szwach. Ja w tej chwili muszę kupić kolejną yy, teczkę na jego dokumentację, bo teraźniejsza już pękała w szwach. I przychodzą kolejne, kolejne, kolejne kartki, zaświadczenia, wypisy ze szpitala, wyniki i tak dalej. I tego jest, a jest. A jak ja po prostu słyszę, że jemu nic nie jest, bo on nie wygląda, no to telepie mnie. I jak słyszę od osób, które praktycznie mają, e, mają e, wspierać go, bo to już o mnie nie chodzi, bo ja jestem duża i dam sobie radę, ale przede wszystkim Michała mają wspierać i <laughs> słyszę, że a, bo nie, bo jaki autyzm, przecież to autyzmu nie ma, jaki Asperger, no to przepraszam, ale witki opadają po prostu. I tak już ostatnio mówiłam, że właśnie miałam nakręcić e, takie, nie wiem, coś w zasadzie Q and A, e, czyli
Nie znamy.
nie wiem, możecie zadawać pytania, ewentualnie po prostu sobie przygotuję coś takiego i, e, i powiedzieć co i jak.
No jasne.
Jest sporo tak naprawdę jakichś fanpage'y, jakichś blogów rodziców autystycznych, którzy tam obrazują to, jak, jak to się odbywa. No każdy nasze, nie ma drugiego takiego samego autysty. Mm, więc każdy taki blog obrazuje całkowicie inaczej. Ostatnimi czasy wyszło też sporo książek, bo wyszło nawet właśnie Nikodema Słowo na A. Nie jestem kosmitą, kosmita, wszystkie koty mają zespół Aspergera. Duże sprawy w małych głowach Agnieszki Kosakowskiej, też świetna książka, gdzie nie tylko jest o autyzmie, ale również o innych niepełnosprawnościach.
No jasne.
Bardzo fajny daje to obraz. I myślę, że powinna trafić do jak największej... Ten już nieraz też
Agenta zadrukowała nowe książki.
już nieraz też <laughs> rozmawiając przed mężem, mówię, że może też <laughs> napisałabym książkę, bo trochę tego jest. No ale tak naprawdę nie wiem, czy się do tego nadaje i nie wiem, czy znalazłabym na to czas.
Jasne. Poza strażak.
Yy...
Także no, myślę, że mogę Wam polecić, bo nawet tu ostatnio świetna pozycja. Wszystkie koty mają zespół Aspergera. Naprawdę. No nie jest gruba. Czyta się ją dosłownie
Wiele razy.
pięć minut. No może przesadziłam.
Albo może sześć lub pół.
Także naprawdę świetna książka.
Bardzo.
Słowo na A muszę sobie sprawić. Duże sprawy w małych głowach mam. Polecam, przeczytałam.
Ja też czytałem. Polecam.
To są takie naprawdę fajne, fajne pozycje. Jest tego sporo. Jest też sporo wydań w formie e-booka, które można sobie wziąć, ściągnąć.
Wolałbym wam to pokazać.
Można ściągnąć sobie na telefon, tablet, czy nawet właśnie na komputer i też sobie poczytać w wersji elektronicznej. I zagłębić się w ten temat i bo...
Duże sprawy w małych głowach.
Tak. No i może my, rodzice właśnie autystów, nie będziemy słyszeć tych tekstów typu, co ty gadasz, jaki autyzm, jaki Asperger, co to w ogóle jest? Przecież on gada, bawi się i tak dalej. No jakoś tam się bawi, ale nie wygląda to tak jak u innych, przepraszam was, u innych dzieci. Mm, koncentracja no po prostu jest yy, mała.
Mogę teraz coś powiedzieć?
No i cały czas nad tym po prostu walczymy. W tej chwili mamy też yy, z powrotem problem yy, z jedzeniem.
To jest pismo fajne.
Yy, Misiek jest właśnie przebodźcowany, tak jak wam powiedziałam wcześniej. Yy, Znów zapachy go drażnią, gdzie tego nie było. No ale pracujemy nad tym. I pani psycholog, i my w domu, także mam nadzieję, że z tego wyjdzie. Że to takie uwstecznianie się nie zajdzie nie wiadomo jak daleko. I, i po prostu no ciężką pracą i sporo poświęconego czasu, gdzie ostatnio to jest taki nerwowy strasznie okres. Jakoś to pójdzie do góry, do przodu i no i, i oby pojawiły się jakieś nowe rzeczy, które Michał je, bo ta wybiórczość pokarmowa jest po prostu, to jest chyba tak naprawdę największą zmorą zaraz po tym przebodźcowaniu, chociaż może to jedzenie jest bardziej największą zmorą, a zaraz potem jest przebodźcowanie. Yy, Cholernie jest to takie wkurzające, bo no Michał nie je, tak? Nasze wyjścia to jest to, że ja w torebce czy w plecaku mam torbę termiczną yy, i, i w tym wkład i jego serki, bo, bo on nic innego nie zje i takie wyjazdy właśnie jak do Wrocławia jeździmy, yy, przepraszam, do szpitali, to, to trochę słabo wygląda, bo generalnie zawsze można by było yy, iść do tego głupiego McDonalda, K F C, no gdziekolwiek i żeby chociaż zjadł te frytki, coś tam, coś tam jeszcze innego i żeby się najadł tym.
Mogę teraz coś powiedzieć?
No niestety wygląda to całkowicie inaczej. Z tym walczymy i mam nadzieję, że w końcu yy, uda się z tym wyjść.
Mógłbym coś powiedzieć?
I jakoś, jakoś to będzie. Michał zacznie w końcu jeść jakieś nowe smaki, jakieś nowe pokarmy wejdą, gdzie wcześniej jadł. Mm. Bo niestety ten, tak naprawdę na tę chwilę na terapię
Mógłbym coś powiedzieć?
jedzenia no to po prostu no nie da się. No to jest, to są bardzo duże koszty, bo to jest około około osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć złotych za godzinę, a Michał musi mieć w tygodniu około czterech pięciu godzin.
Mógłbym coś już powiedzieć?
Yy, więc no nie da się, tym bardziej, że yy, chcieliśmy po prostu yy, no chcieliśmy mieć swój kąt. Dostaliśmy mieszkanie od miasta, wyremontowaliśmy je. Yy, włożyliśmy dużo kasy, dużo energii, kredyty na nas ciążą. Yy, który Polak teraz nie ma kredytów tak naprawdę? Może się garstka zdarzy. Yy, no później przyszła ta chwila, gdzie misia uzdrowili, więc diametralnie świadczenie, które mi przysługiwało, żeby być z nim non-stop, yy, zostało anulowane łącznie z tym dniem, kiedy go uzdrowili.
Mógłbym teraz coś powiedzieć?
Yy, więc nie mogłam mu poświęcać tyle czasu. No i niestety yy, Finanse też na to nie pozwalają, bo yy, zaraz Michał, bo stoimy przed wyborem po prostu, czy zapłacić za rachunki, czy żyć.
Mogłabym coś powiedzieć?
Także tak to wygląda. No i teraz można powiedzieć, że o, jaka matka, bo yy, nie chodzi na terapię, no ale są takie przypadki, że się po prostu nie da. A żeby było dobrze, to tak naprawdę ta terapia dla naszych dzieci powinna być refundowana, no ale to chyba nie w tym życiu, nie w Polsce. Niestety. Trzy czwarte takiej terapii właśnie dla autystów to trzeba z własnej kieszeni po prostu wydawać grube, grube, grube pieniądze. Wiadomo, że terapeuci też nie po to uczą się tyle lat, by pracować za darmo, bo to nie o to chodzi. No i, i zobaczymy, jak to będzie. Ja i tak się staram w miarę możliwości, żeby to było dobrze, chociaż yy, od pewnego czasu dobrze nie jest. No i trzeba walczyć. Ten vlog będzie taki krótki, bo generalnie chaotycznie i nie przygotowałam się, usiadłam na żywca. Jestem trochę chora. Misiek też.
Mhm.
No i jutro jest ten ważny...
Ja już zaczynam się e, spowalniać od tego chóru.
Jest na sali, tłumaczę. Eee, no i, i przede wszystkim stres zjada przed jutrem. Także no cóż, może jutro uda się nagrać coś. Nie wiem. No i cały czas myślę po prostu o stworzeniu, yy, stworzeniu tego bloga na takiej platformie, jaka powinna być.
A może nie nagracie?
No bo niestety, no, one cię po prostu... Yy, ten blog nie istnieje już chyba od dwóch miesięcy. Yy, były problemy z zamieszczaniem postów, były niewidoczne, nie trafiały do ludzi w ogóle. Także to było gadanie po prostu do ściany, do lustra. No a, a kilka tam osób wiem, że się interesuje. Teraz też przygotowujemy się do misia urodzin, które są dziewiętnastego. Um, oczywiście codziennie jest wielkie odliczanie, łącznie z minutami, sekundami i tak dalej. Um, także dziewiętnastego no już będzie po wszystkim.
I zaś będzie kolejne odliczanie do kolejnych urodzin już za rok. No ale teraz tematem numer jeden we wszystkim jest właśnie mm, no właśnie te jego urodziny, tak? Wszystko się kręci wokół jego urodzin. Mm, no i przede wszystkim u nas, no, urodziny urodzinami, ale praca, lekarze, normalne życie rodzinne i tak dalej. Także jeśli chcecie wiedzieć, co u nas i tak dalej, no to dajcie znać, bo nie wiem, czy jest sens zakładania tak naprawdę tego bloga.
No jeszcze... A mogę teraz ja coś powiedzieć?
No i teraz powiedz ty.
Bardzo chciałem wam powiedzieć, że kupiłem dwa nowe auta w sklepach. Pepco i z drugim Pepco. Hmm.
Już?
Mhm.
Super. Tak, także dajcie znać, czy chcecie,
Mhm. Dajcie mi też znać.
tak, czy chcecie wiedzieć, co u misia i czy mam ruszać tak z kopyta z nowym blogiem, bo przy okazji będą też vlogi. Może zaopatrzę się w coś lepszego. Zobaczymy, czy, czy sytuacja na to pozwoli. I tyle. Trzymajcie za nas jutro kciuki. A pewnie na fanpage'u yy, odezwiemy się co i jak. No to trzymajcie się, pa.